W piątek 26 sierpnia odbyło się kolejne spotkanie z mieszkańcami Rogozińca w sprawie budowy tuczarni trzody, jak ewentualnie w przyszłości gdzieś tam biogazowni. Brałem udział wspólnie z pracownikiem merytorycznym odpowiedzialnym za sprawy ochrony środowiska, wydawaniem decyzji czy przygotowaniem decyzji środowiskowej, panem Jarkiem Mikołajczykiem. Myślę, że wszystko dokładnie wyjaśniliśmy, również chronologię starania się o wydanie tej decyzji środowiskowej przez inwestora, jak również jakie są procedury obowiązujące w tym zakresie. Również myślę, że dogłębnie odpowiedzieliśmy na pytania zadawane przez mieszkańców Rogozińca. Z tego miejsca dziękuję za inicjatywę, za aktywność w tym względzie. Oczywiście nie odpowiadałem na pytania osób zewnętrznych, ponieważ to nie ma nic wspólnego z tym, co z inwestycją, która ma się dziać, czy zadziać ewentualnie w Rogozińcu. Jesteśmy na terenie, gdzie planowany jest zbiornik wód podziemnych. Jeden z pięciu, jakie będą zrealizowane na terenie naszej gminy. Oczywiście teren po zbiorniku o pojemności ponad 3000 metrów sześciennych zostanie później odtworzony w postaci właśnie nasadzeń, jak również tego placu zabaw, ale też od strony kościoła będą dołożone miejsca parkingowe. Tak jest przynajmniej uzgodnione z zarządem Spółdzielni Mieszkaniowej Kolejarz i w takiej formie będziemy to odtwarzali. Jest to jeden z bypassów rozszczelniających naszą kanalizację burzową po to, żeby nie było zalewania tej tak zwanej starej części miasta, czyli okolic Placu Wolności. Jesteśmy na parkingu Spółdzielni Mieszkaniowej na skrzyżowaniu ulicy Długiej i Sportowej. Jest to miejsce, na którym też powstanie zbiornik wód podziemnych na ponad 3000 kubików, po to, żeby rozszczelnić ten kolektor idący w ulicy Sportowej, w ulicę Warszawską i na Plac Wolności i przyjąć tutaj w razie właśnie nawałnicy opadów właśnie te ponad 3000 kubików. Oczywiście zostanie odtworzony również parking na miejscu tego zbiornika wód podziemnych. Jesteśmy na zbiorniku wodnym otwartym na Placu Wolności. Tu w ramach inwestycji, którą planujemy też zwiększenie pojemności tego zbiornika do 2,5 tysiąca metrów sześciennych, jak również postawienie stałej przepompowni po to, żeby strażacy nie mieli tu tego zajęcia takiego wymuszonego związanego z wypompowywaniem tej wody, która się tu pojawia, tylko w automacie będzie ona przepompowywana po ustaniu opadów.
1 września czas rozpocząć rok szkolny. Dzisiaj rozpoczynamy w czterech szkołach, trzech podstawowych i średniej, czyli Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego. Spotykamy się w Dąbrówce Wielkopolskiej, tu biorę udział, ponieważ tu się najwięcej wydarzyło. Zmienia się dyrektor szkoły, pani Małgorzata Gruchała złożyła podanie o przejście na zasłużoną emeryturę, a pan Łukasz Woźny rozpoczyna swoją karierę dyrektora szkoły właśnie podstawowej Pomnik Rodła w Dąbrówce Wielkopolskiej. Tyle odnośnie, że tak powiem, tych takich oficjalnych rzeczy. Natomiast oczywiście okres wakacji to poza wyborem nowego kandydata na dyrektora we wszystkich szkołach odbywały się remonty, ale to oczywiście do zapoznania w oddzielnym poście, także tam będzie się można zapoznać ze szczegółami. Także szkoły zostały przygotowane profesjonalnie, tak jak trzeba, na ile nas było stać do właśnie tego, żeby rok szkolny 2022-2023 godnie można było spędzić, odbyć z pożytkiem dla dzieci, młodzieży, ich rodziców, ale też dla grona pedagogicznego pracowników szkoły, no i całej gminy. Jesteśmy na terenie placu szkolnego Szkoły Podstawowej przy Placu Wolności, a tu od strony ulicy Bydgoskiej. Na tym terenie planowany jest zbiornik wód podziemnych na 1200 kubików, który powinien zabezpieczyć w czasie nawałnic przed zalewaniem skrzyżowania ulicy Bydgoskiej, Szerokiej i Kasprowicza. Jednocześnie ten teren tego placu szkolnego zostanie odtworzony w podobnej postaci czy formie, a może nawet takiej samej dokładnej, jak jest obecnie.
Kolejne ważne wydarzenie w Zbąszynku. Mam być tutaj okazję po raz kolejny. Byłem tu po raz pierwszy w 2015 roku, kiedy zostałem wojewodą. Pan burmistrz pokazał mi to miejsce, budynek, który wtedy był taką rozwalającą się ruderą. Opowiedział o swoich planach, zamierzeniach. One się wydawały takie trochę może fantastyczne, nieosiągalne, ale myślę, że konsekwencja samorządu, pana burmistrza, docenianie polityki społecznej, ludzi, którzy potrzebują wsparcia, doprowadziły do tego, że dzisiaj finalnie mamy tutaj piękny, wyremontowany budynek, mamy miejsce dla seniorów, którzy tutaj od poniedziałku do piątku się spotykają, realizują swoje pasje i dzisiaj to już jest naprawdę coś fantastycznego. Mamy oddane klucze dla 10 osób, które będą miały tak zwane mieszkania wspomagane, mieszkania chronione. Osoby, które są starsze, niepełnosprawne, często nie mogą sobie na co dzień poradzić z takimi czynnościami codziennymi, jak gotowanie, jak pranie, jak sprzątanie, wykonywanie jakichś czynności administracyjnych. To wszystko tutaj znajdą wsparcie poprzez osoby z Ośrodka Pomocy Społecznej, z Urzędu Miasta. To jest naprawdę przykład dla innych samorządów, że można, że nie tylko inwestycje infrastrukturalne są ważne, ale także dostrzeganie osób starszych, potrzebujących. Ja chciałem pogratulować samorządowi Zbąszynka za takie właśnie podejście do spraw związanych z polityką społeczną.
Jesteśmy na terenie byłego ogrodnictwa PKP, dokładnie na kolektorze FI 500, który właśnie tu wpada do kolektora na ulicy PCK i odprowadza wody burzowe z Wojska Polskiego wzdłuż ulicy Wąskiej i przez ulicę Kilińskiego i właśnie dalej na naszą oczyszczalnię ścieków. Tu planujemy rozszczelnienie tego kolektora, ponieważ on, już jego średnica jest za mała, żeby taką ilość wody, szczególnie tu przez ulicę Wąską, przeprowadzić i budowę zbiornika o pojemności prawie 4000 kubików po lewej stronie, patrząc z ekranu, czyli tu, gdzie mamy ten taki cypel w stronę właśnie skweru Kotkowiaka. Będzie to zbiornik otwarty z przepompownią, która będzie również działała podobnie jak na Placu Wolności po ustaniu opadów, intensywnych opadów i będzie wtedy przepompowywał tą wodę. Także reasumując, te 5 inwestycji czy 5 realizacji spowodują, że zdecydowanie obniży nam się problem zalewania tu Placu Wolności i tego obszaru ulicy Kasprowicza, Szerokiej, Bydgoskiej przede wszystkim.